Mnie mama na treningi nie puszczała na początku, bo zarywałem naukę, nie? Troszkę. Do dzisiaj jej to wypominam tak z uśmiechem na twarzy, bo no, chciała mnie zblokować po prostu w domu, wiesz.
W klubach gramy inną muzykę. Gramy z pełnym zestawem, z gitarą elektryczną, gramy mocniej, zupełnie inny rodzaj interakcji. Na ulicy gramy luźniej, folkowo, także tego się nie da porównać. To i to byśmy chcieli zrobić. Chcielibyśmy zagrać na Woodstocku dla miliona ludzi i zagrać w Krakowie dla miliona ludzi. To samo.
Dzieci są bardzo wdzięczne i dzieci są bardzo szczere. Jeżeli widzą, że coś nie wychodzi, a proszę pana, a to tak, a to tak, a to tak. Dorośli przemilczą, dzieci są bardzo fajnym takim papierkiem lakmusowym, taka metafora występu.
No tak system odpowiada na zapotrzebowanie po prostu. Jest zapotrzebowanie na street art, można pozwolić albo można zakazywać. Tutaj się okazało, że pozwalamy, no i są z tego jakieś pozytywne efekty.
Gramy razem od 2 dni. Nie, gramy razem z tym instrumentarium, serio, gramy od 7 dni. Ale w ogóle gramy razem od 2 lat. Bo zazwyczaj Piotrek jest basistą.
Tak, ja jestem basistą i nauczyłem się grać na mandolinie specjalnie, żeby pojechać z nimi na tego tripa, bo tak.
Tydzień czasu się nauczył.
Ale się udało chyba.
A na poprzednim tripie grał na drugiej wiolonczeli, też się w tydzień czasu nauczył grać. Także to jest najzdolniejszy członek zespołu.
Każdy tańczy po prostu różne. Ja tańczę 13 lat, kolega tańczy też 13 lat. Włosik ile tańczysz?
No też.
Też 13 lat, Maras 13 lat, Kleju ile tańczysz?
Ja chyba 12.
12.
Nie.
Każdy różnie, wszyscy po 13.
To jest tak, że wiesz, każdy zaczynał sam, nie? Czy tam jakoś w tak zwanym
Piwnicy.
najbliższym otoczeniu, prawda? Bo to było tak, że na każdej dzielnicy dawniej było tak, że było po 5, 6 b-boyi, prawda, tancerzy. A wiadomo, że zostali ci, którzy chcieli to dalej, dalej robić, nie? No i my z tych przypuśćmy 20 ludzi złożyliśmy tą piątkę, która tutaj siedzi i tak no zaczynaliśmy mniej więcej w tych samych latach, to był tak 2002 rok, kiedy zaczynaliśmy w ogóle przygodę z tym tańcem, a jeżeli chodzi o misjonarzy i o to, jak ten projekt powstał na rynek, to było no 2004 bodajże albo 5 rok, nie wiem, nie pamiętam dokładnie.
W tym mainstreamowym pojmowaniu, tak, street artu to był pierwszy street art takiej światowej klasy w Krakowie. Niektórzy twierdzą, że do tej pory pozostał ostatnim światowej klasy. Właśnie tutaj. Artystą, który go wykonał, jest Blue. Wykonywał go bez zaplecza instytucjonalnego, tak, po prostu został zaproszony. Nie jestem pewien, być może jakaś instytucja go tutaj zaprosiła, ale jak widać nie ma tam żadnych logosów, niczego takiego. Dlatego można powiedzieć, że pełną gębą street art i robione z ręki. Był tylko kierowca i operator podnośnika w jednej osobie i artysta. I robili to przez dobrych kilka dni, więcej niż tydzień.
Jeżeli przychodzę na rynek, potrzebuję na spokojnie pół godziny przed startem, już się zaczynam przebierać i przygotowywać. A jeżeli chodzi o większe działania, one przychodzą z czasem w różnych dziwnych momentach i zdarza się, że pracujemy półtora, dwa miesiące nad spektaklem jednym, jak to. Kuglarstwo, szeroko rozumiane kuglarstwo to jest moja pasja i w to nieodłącznie jest wpisane występowanie na ulicy. Ulica to jest taki bardzo duży katalizator umiejętności, bo ja odgrywam postać ze spektaklu, nad którą na przykład pracuję i to jest interakcja z ludźmi, to nie jest pokaz, ja wychodzę, pokazuję, patrzcie, jaki jestem dobry, jaką mam technikę, co po prostu na salce wyćwiczyłem, tylko to jest interakcja z ludźmi. Ja sprawdzam się po prostu. Czasami nawet nie bierzemy kapelusza i w ogóle ludzie do nas machają. Taki mój kolega Wojtek, którego pozdrawiam, powiedział: spoko, stać nas na to, robimy to dla fanu.
Właśnie ten street art, o którym mówimy tutaj, to nie jest czysta idea street artu, tak? To nie jest Banksy, który bez zezwolenia maluje gdzie chce i maluje bardzo zaangażowanie społecznie, bez zwracania uwagi na to, czy ktoś mu pozwala, czy ktoś mu zakazuje. Tylko tutaj właśnie w Krakowie głównie stoją za tym instytucje jednak zawsze. Kraków jest bardzo dobrym miejscem na street art ze względu na ilość wolnych ścian, które można zamalować, ze względu na różnorodną zabudowę, tak? Także dużo ścian należy do miasta, czyli miasto może ścian, budynków ze ścianami, które można by zamalować, należy do miasta, przez co jest dużo łatwiej zdobyć pozwolenie na malowanie na takich ścianach. Aczkolwiek Kraków nie jest żadnym pionierem w Polsce, jeżeli o to chodzi, bo w Gdańsku mamy murale na Zaspie, jest tam kilkadziesiąt tych murali na osiedlu. W Katowicach, w Warszawie odbywają się festiwale street artowe, w Krakowie też, tak, bo odbywa się Art Boom, zresztą na dniach będzie, w ramach niego Fresh Zone i w ramach Fresh Zone na przykład będą interwencje w przestrzeń publiczną właśnie tutaj w Starym Podgórzu.
Gramy na ulicy dlatego, że tu masz przekrój wszystkich. Masz dzieci, masz starszych ludzi, młodych i możesz trafić do każdego. I właśnie najfajniej się dla dzieci gra. Dzieci przychodzą, skaczą, a dodatkowo dla żuli. Pijanych żuli. Dzieci pijani żulowie są najlepsi, bo oni przychodzą, zawsze się bawią, uśmiechają się i się czuje od nich tę energię. Czasami nie mają kasy, ale to jest fajne. Ale wiadomo, też robimy to, żeby dostać jakieś pieniążki, tak? Żeby zarobić na demo, żeby zarobić na smyczek, na włosie do smyczka, którego już prawie nie ma. Tomek musi kupić struny, co nie?
Też na ulicy jest o tyle fajnie, że jest reakcja od razu publiki. To nie jest tak, że jak na koncercie, że trzeba kupić bilet, ubrać się specjalnie, wybrać się, wziąć znajomych, przejść, iść na koncert i może się spodoba, a może nie, bo support na przykład będzie dobry albo niedobry. Na ulicy jest tak, że właśnie ktoś jest zaganiany, idzie do pracy, ale podoba mu się to, co gramy, zatrzymuje się i nas słucha. I to jest, no i ta reakcja dla nas jest chyba najważniejsza tych ludzi, że rzeczywiście potrafi, to widać, jak gramy, jesteśmy już zmęczeni, gramy kiepski set, no to ludzie się po prostu nie zatrzymają, bo po prostu nie będzie tej interakcji. Jeśli gramy dobrze, z energią, tak jak lubimy, to wtedy mamy 100 osób naokoło nas, no i też przez to my czerpiemy tą energię i automatycznie ją oddajemy spotęgowaną. Więc po to chyba to robimy, też na ulicy.
Chodzi nam szczególnie o to, żeby po prostu ludzie młodzi mieli swoją jakąś pasję, tak jak my mieliśmy, którzy jak byliśmy młodzi. Ponieważ teraz, jak widać, są różne tak naprawdę chuligani, którzy biegają, biją się, zamiast zająć się na przykład tak jak tańcem, tak jak my, nie biegamy, nie bijemy się, nie wyklinamy, nie bierzemy narkotyków, to lepiej po prostu zająć się czymś, co będzie ich interesowało tak naprawdę. I oni na tym się będą wyładowywać, a nie na przykład na innych ludziach. I to o to chodzi. My idziemy też na ulicę, promujemy swoją pasję, żeby też dzieciaki tym zainspirować tak naprawdę.
I o to nam chodzi w szczególności.
No i umilamy też krakowianom życie, czy turystom. Przychodzą, pośmieją się, wydaje nam się, że mamy dość takie humorystyczne to show i na pewno no, ludzie nam mówią po show, że robimy dobre rzeczy, że im się podobało, a więc to jest chyba najlepszy komentarz do tego, co robimy.